Autoactiver. W tym filmie pokażemy, w jaki sposób ustawić cykliczne zamówienie Autoactiver lub dokonać w nim zmian. Najpierw logujemy się do naszego konta, a pierwszą rzeczą, jaką robimy po zalogowaniu, to przechodzimy do zakładki Webshop. Mimo tego, że od razu wyświetlają nam się tutaj wszystkie kategorie produktów, to najpierw przechodzimy do kolejnej zakładki poniżej Autoactiver. Tutaj widzimy ostatnie zrealizowane zamówienie, a poniżej na jasno-niebieskich polach znajdziemy wszystkie informacje odnośnie jego ostatniej realizacji. Dodatkowo wchodząc w zakładkę Struktura, możemy sprawdzić, do kiedy nasze konto jest aktywne. W tym przypadku aktywność konta skończyła się 8 marca, czyli najpóźniej do 15 marca trzeba je ponownie aktywować. W takim razie pozostało jeszcze 7 dni, aby to zrobić. Teraz przechodzimy ponownie do zakładki Webshop, następnie do zakładki poniżej Autoactiver. Tutaj widzimy nasze poprzednie zamówienie i mamy dwie możliwości. Opcja pierwsza, możemy je pozostawić w niezmiennym stanie do następnej realizacji lub opcja druga, zmieniamy zawartość zamówienia. W tym celu najpierw musimy kliknąć pomarańczowy przycisk Wyłącz Autoactiver. Poniżej pojawia się informacja, że dokonanie zmian wymaga ustawienia nowego koszyka w webshopie. Wybieramy opcję dokonania zmian, po czym automatycznie jesteśmy przekierowani do sklepu, czyli do webshop. Najpierw wybieramy kategorię, a następnie dodajemy potrzebne nam produkty. Po dodaniu nowych produktów do koszyka klikamy Zamawiam. W koszyku mamy 3 produkty o łącznej wartości 167 punktów, co widzimy w prawym dolnym rogu poniżej zamówienia. Tutaj warto przypomnieć, że ze wszystkich zakupów powyżej 100 punktów naliczana jest dodatkowa 20% premia od całej nadwyżki. W tym przypadku będzie to 20% od 67 punktów, czyli 13 euro i 40 centów dodatkowej premii. Gdyby wysokość zamówienia wynosiła równo 100 punktów, to nie zostałaby naliczona żadna premia.
Tak więc składanie zamówień powyżej 100 punktów ma dodatkowy wpływ na wysokość naszej premii. Kolejna sprawa to wybranie adresu wysyłkowego. W każdej chwili możemy dodać nowy adres dostawy, jeśli takiego jeszcze nie mamy na tej liście. Kiedy nasz adres wysyłki został już zdefiniowany, przechodzimy w dół strony, ale uwaga, nie przechodzimy od razu do płatności, tylko na dole z prawej strony przechodzimy do ustawień koszyka Autoactiver. Klikamy w pomarańczowy przycisk, następuje automatyczne przekierowanie, gdzie na górze mamy podgląd naszego zamówienia, a poniżej na dole ustawiamy datę jego realizacji. Po ustawieniu daty klikamy w przycisk z lewej strony Zapisz. Po zapisaniu zamówienia system informuje nas, że brakuje wystarczających środków do opłacenia zaliczki, czyli na tym etapie nasze zamówienie jest na razie tylko ustawione. Kwota całkowita, jaka jest do zapłacenia, to 213 euro i 40 centów. Jeśli na naszym koncie posiadamy już wypracowane premie, to w 90% możemy nimi opłacać nasze zamówienia. Pozostałe 10%, w tym przypadku będzie to 21 euro i 34 centy, opłacimy kuponami zakupowymi, które możemy bezpośrednio zamówić poniżej, z lewej strony, w sektorze saldo na koncie, zaliczka zakupowa. Klikamy w pomarańczowy przycisk Zamawiam, a system automatycznie przeliczy brakującą ilość kuponów zakupowych i przekieruje nas do realizacji zamówienia. W przypadku tego zamówienia system obliczył, że potrzebujemy 18 kuponów w cenie 1 euro i 23 centy za każdy. W przypadku kuponów zakupowych, które są produktem wirtualnym, nie musimy ustawiać adresu wysyłkowego i możemy przejść od razu do płatności. Do wyboru mamy trzy możliwości: przelew bankowy, PayPal albo karta kredytowa. Jeśli chcemy, żeby zamówienie było od razu zrealizowane, to płacimy PayPalem lub kartą kredytową. Natomiast w przypadku przelewu bankowego będziemy musieli poczekać kilka dni do zaksięgowania pieniędzy, żeby ostatecznie zrealizować zamówienie. W naszym przypadku wybieramy opcję płatności PayPal. Jak widzimy, kwota w euro została automatycznie przeliczona na złotówki. Klikając w przycisk Zamów, pojawi się podsumowanie naszego zamówienia. Sprawdzamy.
Jeśli wszystko się zgadza, jeszcze raz klikamy Zamów i wtedy pojawia się przekierowanie do PayPala, gdzie opłacimy nasze kupony zakupowe. Klikamy ikonkę PayPal i przechodzimy bezpośrednio do serwisu płatniczego. Jeśli nie posiadamy konta, wprowadzamy dane karty kredytowej, której użyjemy do opłacenia zamówienia, lub jeśli posiadamy konto, logujemy się adresem e-mail i realizujemy płatność. Po opłaceniu zamówienia system przekieruje nas z powrotem na nasze konto w Lavylites, gdzie widzimy potwierdzenie płatności. Jest to płatność za 10% naszego zamówienia w kuponach zakupowych. Pozostałe 90% opłacimy dostępną premią. Aby to uczynić i ostatecznie zrealizować nasze zamówienie, wchodzimy ponownie do zakładki Webshop, a następnie do zakładki Autoactiver. Mamy tutaj komunikat, że to zamówienie zostało pomyślnie ustawione. Teraz pozostaje już ostatni krok do wykonania, czyli klikamy w pomarańczowy przycisk Natychmiastowe zamówienie i dopiero po tej czynności zostaną wysłane do nas produkty, a nasze konto będzie aktywne przez kolejne 4 tygodnie. Oznacza to, że w tym okresie będzie przysługiwała nam cotygodniowa premia z zamówień naszej grupy. W zakładce zamówienia możemy jeszcze sprawdzić historię naszych dotychczasowych zakupów. Ostatnie dwie pozycje od góry to właśnie te pozycje, które prezentowaliśmy na dzisiejszym filmie. Pierwsza pozycja od góry to nasze ostatnie, kompletne zamówienie Autoactiver. Pozycja poniżej to zamówienie kuponów zakupowych, które były nam potrzebne do realizacji zamówienia Autoactiver. Klikając w jakąkolwiek pozycję, możemy sprawdzić szczegóły wybranego zamówienia. Na koniec przejdziemy jeszcze do zakładki Struktura. Data naszej aktywności już się zmieniła z 8 marca na 5 kwietnia, co jest potwierdzeniem tego, że cały proces ustawienia zamówienia Autoactiver przebiegł w pełni pomyślnie. W następnych kilku dniach otrzymamy e-maila oraz SMS od firmy kurierskiej informujące o planowanym terminie dostawy. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszam do naszej wideoteki szkoleniowej na stronie www.lavyl.pl. W zakładce Filmy czeka na Ciebie bogaty materiał w postaci filmów szkoleniowych oraz filmów instruktażowych, które oferują Ci wsparcie w budowaniu Twojego zespołu Lavylites. Serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym naszym materiale. Pozdrawiam.